Drodzy widzowie, EA nie spuszcza stonu, pojawiła się pierwsza w tym roku paczka z ikoną wersji podstawowej bez limitu oceny ogólnej. Ostatnio było to maksymalnie 86, trafiłem wtedy jedną z lepszych kart Roberto Carlosa. Dzisiaj powiem wam tak, oczywiście najbardziej chciałbym trafić kogoś nowego, jak na przykład Jairzinho, który kosztuje 1 600 000. Po głowie chodzi mi też Johan Cruyff, którego jeszcze nigdy nie udało mi się trafić w jakiejkolwiek wersji z takich nowszych kart. Jest jeszcze Gerd Müller, który wygląda bardzo przyzwoicie, 4x4 warty 650 tysięcy. Drogba w tym roku mógłby być w porządku, ale szczerze myślę, że trafię jedną z tych trzech kart. Veron, typuję Nedveda oraz Filipa Lama. Wymagania nie są wygórowane, trzeba przepalić dwa składy, 85 i 87, zabierzmy się za nie. Pierwsza ekipa gotowa, wiem, że przepalam Rudigera, ale no niestety jest niewymienny, nie gram nim, po prostu go nie potrzebuję. Dostaliśmy małą złotą paczkę piłkarzy Prime, bez gwarancji oceny ogólnej, ale może nie. Ej, czekajcie, walkout! To ja już nie wiem, naprawdę, szukałem tych fajerwerków, jest Dybala, zaraz go przepalimy, cudo. Czyżby to znak, że będzie ten Veron? Jest to możliwe jeszcze. Czerwony pik i Buksa. No polskiej ikony nie ma, belgijskiej też nie, więc to niestety na nic nie wskazuje. Jeśli wy zrobiliście to wyzwanie, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, co trafiłem, mam nadzieję. Co? Dajcie znać w komentarzu, co wy trafiliście, nie spoilerujcie. Czas na wyzwanie drugie. Bez żadnych sentymentów, żegnajcie. Prócz SBC o ikonę mamy też player picki, dlatego zróbmy jednego w ramach wróżby. Czego możemy się spodziewać? Meksyk? Jezu nie, proszę. Zostawcie łapkę w górę i lecimy. Okej, kamera idzie od tej strony, czy będzie coś ciekawego? Brazylia! I to jest! Rivaldo. Okej. Cholipka. Ja nie gram z SPO, ale wydaje mi się, że to jest dobry traf. Nie wiem, ile on kosztuje, bo jakoś tak nie <laughs> sprawdzałem go. A jeny, już myślałem o Ronaldinho. Rivaldo, proszę państwa, kosztuje 160 tysięcy, ale no ciągnie mnie do tej Brazylii. Był Roberto Carlos, jest Rivaldo. 35 bramek w reprezentacji Brazylii, potrafi dryblować. To będzie mój as w rękawie, no nie będę go upychał do naszego zespołu, choć właściwie mój zespół obecnie nie istnieje. Ale to tutaj poczekajcie, bo mamy jeszcze 82+ za to drugie SBC, które przepaliłem tutaj. Nie wiem, może też jakiś walkout, są te fajerwerki? Nie ma. Ale jest chociaż inform, 10 tysięcy w portfelu. Jak widzicie, mam na koncie 800 koła, bo wszystko posprzedawałem. 10. level odblokowany, nagrodą jest Tifo. No czuję lekki niedosyt, ponieważ gdy widzi się Brazylię, myśli się o największych kartach typu Pele, Ronaldinho, Jairzinho. No ale niestety nie tym razem. Zrobię 10 pików 75+, bo może jakiś fajny Path to Glory wpadnie. Będzie szybciej, jak będę od razu otwierał te piki po zrobieniu, dlatego lecimy z pierwszym. Jest Ansu Fati. Numer 2 Openda. W trzecim piku mamy Rubena Nevesa, Wiszka, El Barsa. Jesteśmy na półmetku, Rongier, chociaż bez duplikatu. Tym razem, a już się podnieciłem, a to tylko Benedetto. Tak sobie myślę o tym Rivaldo, ale kurde ja prawdę mówiąc zapomniałem, że on w ogóle jest w grze.
Ech, Isaka. Jeśli dobrze liczę, pik siódmy, szczerze, na razie lipa, nawet nie mieliśmy 84, ale mogliby dać możliwość przepalenia chociaż jednej takiej karty mundialowej w tym piku. Myślę, że nikt by na tym nie ucierpiał. Ech. Dziewiąty, Malinowski. No i ostatnie podejście. Może teraz, co? Nie, niestety nie, naprawdę tragedia. To jeszcze jeden. Boom! Busquets 85 i to jeszcze z Zapatą w komplecie. No to tak ostatni, skoro coś trafiliśmy. O, Darder. Może tego Palinię sobie walnąć? Myślę, że Portugalia wyjdzie z grupy. On ma ten przedłużony styl biegania, jest potężny, 93 fizyczności. Po to w końcu ładuje FIFA Points, by testować karty, na które normalnie nie zwracam uwagi. No, tańsze od ikony. No zrobię, dlaczego nie? Dobra, tu niestety żegnam się z Gorecką. 174 mecze, trzeba oszczędzać, <laughs> żegnaj. Ale dzięki temu poświęceniu zyskujemy pomocnika z Premier League ocenionego na 87. Niby te podania 78, ale to przez to, że ma nisko ocenione dośrodkowania. Jeśli chodzi o podania krótkie, podania dłuższe, one wyglądają naprawdę przyzwoicie. Jako że jest jeszcze kilka dni na zrobienie go, to zobaczycie, czy warto o nim myśleć. Kurczę, ale z cieniem, do tego przedłużony styl biegania, to wygląda w miarę okej. Obrona praktycznie wymaksowana, mam nadzieję, że to poczuję, plus naprawdę 190 wzrostu obok Marchisio, taki niszczyciel przyda się nam. No i właściwie on ma już pełne zgranie. Dobra, trochę oszczędnie dzisiaj, ale wróci do pierwszej drużyny Haaland, Akanji w bramce, skład oparty głównie o Premier League, ale za bardzo nie chcę nic kupować, bo mam już taki składzik w głowie. Dzisiaj pomiędzy słupkami Ramsdale, po wczorajszym odcinku chyba rozumiecie dlaczego. No i mamy jeszcze jedno miejsce, prawda? Może kogoś przetestujemy. Na pewno dam na ławę Rivaldo, nie chcę grać nim od pierwszej minuty, bo jeszcze trafię na widza, nagra TikToka i wielka niespodzianka zostanie zepsuta. Słuchajcie, jestem przekonany, że wielu z was trafiło dzisiaj tego pana. Musicie mnie zrozumieć, ale muszę. Po prostu muszę co roku chociaż kilka spotkań nim zagrać. Cyk, z myśliwym Ian Rush obok Haalanda. Tak naprawdę porównując jego statystyki do tego Wolera, to nie ma aż tak dużej różnicy. A to jest dobra zmyłka, bo nawet jak trafię na widza, to on pomyśli, że trafiłem Rusha. Okej, no nie brzmi jakoś mega polsko. Chyba rumuński, Herb, Arnautowicz z Giasim. Właśnie, kurczę, odblokowałem tego Kanadyjczyka takiego szybkiego, zapomniałem go dać na ławkę, muszę to zmienić. Okej, ciśniemy. Haaland oraz Ian Rush. Napad... No nie no, Haaland nadal OP. Rush z pewnością dla koneserów, ale ja wam pokażę, że serio, nie ma się co załamywać. Może i kosztuje 70 tysięcy, ale idzie nim pograć i zobaczmy. Haaland, co? Jak coś to gram kwalifikację, żeby trochę luzu było, muszę odbudować mental po nieudanej lidze weekendowej. Ian Rush, pierwsza Mogłoby to trochę lepiej wyglądać. Perisic, przyjęcie walijskiej legendy, to jest obok słupka, no nie! Haaland, okej, bo tego rywal się nie spodziewał. Raczej spalony, ale zobaczmy, Rush! Kurczę, nie było! Palinia, fantastycznie. Finezyjne uderzenie. Poprzeczka, kurczę! I znów Palinia w destrukcji. Ej, ale na razie jestem zachwycony. Wiem, że dopiero 25 minut. Kewell, Rush, ostry kąt i blokada.
Nie, Lucio! Dobrze, ale czemu ja nie wiem, czasami mam wrażenie, sorry, że narzekam, że piłkarze moi jakby nie chcieli się przyssać do piłki. No, ten Lucio jakoś jak, no, nie mogłem się nim dobrze ustawić. No ale to jest faul, no cholera. No nie, no też w piłkę nie potrafiłem trafić. Dodo, Haaland, czy to Arnautowicz? 1-0. Giassi? Nie no, co to jest? Ja To było ładne podanie, Bennacer 3-0. Plata z ławeczki, chciałbym podać do Rivaldo, Rivaldo, strzał, dobitka, Higuain 3-1, mamy 6 minut na wielki comeback. No i teraz Higuain, proszę Plata, wszedłeś z ławki, dobrze? Jest ta lewa noga na zielonym, gol 3-2. No lepiej to wygląda niż 3-0, szkoda, że nie będę miał czasu, by strzelić jeszcze jednego. Nie wiem, co powiedzieć, słuchajcie, tak myślałem, że te 11 zwycięstw było wypadkiem przy pracy, ale nie, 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 to było zasłużone. Ferencvarosi i też ma Lucio i Feller, wiele nazwisk, które znam, Lewandowski, w ogóle wow, trzech napastników, takich typowych napastników, bardzo ciekawe, ale nie ma Iana Rusha. No, ale tak delikatnie tylko ustawianie się zmieniałem. Ian Rush, będzie pierwszy gol. Wow, 1-0 na farcie, bo bramkarz musi to bronić, ale gol to gol. Delikatnie Almiron, jest ta precyzja, chirurgiczna dokładność. Ian Rush 2-0. Kurczę, Rage Quit, nie spodziewałem się tego, myślałem, że będę mógł wprowadzić Rivaldo, ale to dobra, zagrajmy jeszcze jeden. Lecimy. Invisibles? Co? Jakie kible? Carvalho, ojeny! Co zrobi tym Viniciusem tutaj? Klasyczny scoop turn, czekamy na podanie do środka. Okej, czyli jakiś tam pressing po utracie piłki chyba rywal ma włączony. Haaland. Czekamy na podanie do środka i tym razem Ramsdale mnie uratował. Almiron, pierwsza próba. Dziękuję, 1-1. Rush znajduje wolne miejsce, to jest QL, przyjęcie z powietrza. Almiron po raz drugi, brawo, 2-1. Palinia znów, kapitalna robota w defensywie. Będzie podanie do Almirona, może jakiś hat-trick, nie, rozegrajmy. Palinia, Marchisio, Almiron, dobrze, on podaje, to jest Erling Haaland i mamy trójeczkę. Szczerze, przez to jak zwinny jest Almiron i jak dobrze w ogóle podaje, to trochę lepiej mi się go używa niż QL-a, a teraz Ian Rush, 4-1. Dziękuję, dziękuję. W ramach przerywnika jeden pik i cyk i nic. Szanuję za Smolarka, choć zakładam, że rywal nie miał, choć ma też Okocze. Choć to nie mógł być Okocza, bo Okocza ma za wysoką ocenę, co nie? Rush. No czuć to porozumienie. Aha, tyle? Serio?
Okocha i oby uderzał po długim. A jeszcze zimną krew zachował, no Ramsdale, jak już poprawiłeś pozycję, to broń to. Okej, zamyka to Harry Kewell, on strzelać potrafi, prawda? Doskonale. I Palhinha rozpoczyna od przejęcia, lecimy z piłką, taką najprostszą. Erling Haaland i to musi być drugi gol, tak też się dzieje, Ian Rush. No dosłownie minuta po minucie, 2-1. Czy rywal to utrzyma? Bardzo możliwe, bo zrobiłem mu autostradę, no i znów przesuwam się, 2-2. Smolarek, no nie, niemożliwe, 3-2. Ty, co się dzieje? Jeszcze podał, ja pierdzielę! Ja coś mam nie tak z formacją, słuchajcie. Czuję się, jakbym grał bez środka pola, po prostu... Dobra, German Ball, podanie, Super Ramsdale. Okej, legendy Liverpoolu dobrze się ze sobą dogadują. Kewell! Haaland! 30 minuta. 7 goli za nami. Panie i panowie, przy piłce Rivaldo, piękny. Po wizycie w Turcji udało się. Centra! Ian, nie przyjął tego poważnie, tam Rüdiger się wcisnął. Spalony. A, nie było to Ansu Fati, pewnie będzie piękne wykończenie, 3-5. No niestety, to jest 3-6, rywal nie marnuje sytuacji. Cyk, Rush na lewej nodze, pięknie, 4-6. Plata czyściutko, Ian Cole. A Jezu! Rivaldo doskonale, 5-6, Lucio! Chłop się pogubił, Rivaldo z prawej nogi, to byłoby zbyt piękne. Rivaldo, podanie, Rush! Na pewno już tak bramkarzem nie wyjdzie, mocne dośrodkowanie, a Jezu, Courtois! Walker, tragiczne podanie i wpuścił tego Kanadyjczyka, o którym mówiłem, właśnie ten, który tak ładnie biegnie, Akanji. Nie, kolego, twój czas się już skończył w naszej pierwszej drużynie, to na chwilę tutaj trafiłeś, ale... Serio? Prawda, ja muszę zagrać z kimś po prostu sparring, w którym będę ćwiczył blokowanie tapinów i chyba po prostu trzeba zagrać z Alvinem jeszcze raz, bo to jest przerażające, jak łatwo to wpada. Powiem wam, że po tych kilku meczach Palhinha zyskują mnie naprawdę dużego plusa, przyjemnie się go używało. Dobry destruktor, który potrafi się obrócić, mimo tego, że ma katastroficzną zwinność i równowagę, ale potrafi celnie wyprowadzić kontrę. Ian jak to Ian. Ja chwilę nim pogram, nie? Bo chyba pojutrze zbudujemy taki skład na to FUT Champions. Jeszcze mam nadzieję, że trochę więcej monet będę miał, by w pełni zrealizować swój cel, ale na razie na kwalifikacje i kilka meczów Rivals go trzymam. No nic, ja bardzo dziękuję wam za oglądanie. Żal tego ostatniego spotkania, szkoda, że nie udało się wygrać, ale ostatnio nie jest najlepiej. <laughs> Chyba wszystkie swoje moce zużyłem na wbicie się do elitarnej, bo po tym kompletny zjazd. Miłego dnia, do jutra. Cześć!